Ukraina może być dla Donalda Trumpa tym, czym był Wietnam dla Richarda Nixona? Tak mówi były doradca Donalda Trumpa Steve Bannon. Można powiedzieć, że to zwykła złośliwość. Bannon rzeczywiście był głównym strategiem Trumpa, ale za poprzedniej kadencji. W dodatku po oskarżeniach o defraudację funduszy na budowę muru między Stanami a Meksykiem z Białego Domu wyleciał z hukiem. Więc może i tak. Ale na razie fakty są takie. Trump przed objęciem prezydentury obiecywał, że sprawę wojny Rosji z Ukrainą rozwiąże w dwadzieścia cztery godziny. Gdy został czterdziestym siódmym prezydentem, przyznał, że doba to za mało, bo musi się teraz zająć innymi sprawami. Za to obiecywał szybką rozmowę z Putinem. Tymczasem z Putinem najpierw porozmawiał nie Trump, a przywódca Chin.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo. Spotkaj się z ekipą Kanału Zero i gośćmi specjalnymi na Atlas Arenie w Łodzi. Rozmowy, zdjęcia, autografy i wiele, wiele więcej. Do zobaczenia.
Dzień Nadziei. Tak o dniu zaprzysiężenia Donalda Trumpa na czterdziestego siódmego prezydenta mówił Wołodymyr Zełenski. Dzień Nadziei się skończył. Nadzieja na szybkie zakończenie wojny Rosji z Ukrainą też. Na Zachodzie więc, przynajmniej jeśli chodzi o Rosję, bez zmian? No nie. Zmiany będą. Może nie tak szybkie, jak obiecywał Donald Trump, ale będą z pewnością. I wiele wskazuje na to, że największym przegranym w tej światowej rozgrywce będzie Ukraina. W dniu zaprzysiężenia Donalda Trumpa Putin zwołał na Kremlu Radę Bezpieczeństwa. Pogratulował Trumpowi objęcia urzędu i powiedział, że jest gotowy do dialogu na temat wojny, którą rozpętał przeciwko Ukrainie, ale pod warunkiem całkowitej kapitulacji Ukrainy. Pat? Mało powiedziane. Sztab i otoczenie Trumpa próbowało jeszcze ratować sytuację. Wypuszczono więc ileś tam sygnałów do mediów, że to jest już za chwilę, za momencik, rozmowa telefoniczna Trump-Putin. A tymczasem?
尊敬的普京总统先生，
Уважаемый президент Путин,
我的老朋友，很高兴在中 国农历新年。
дорогой мой друг, я очень рад.
Teraz Steve Bannon, czyli były strateg Donalda Trumpa. To on był szefem jego poprzedniej kampanii wyborczej, a potem, już w Białym Domu, głównym strategiem. Ale wyleciał z hukiem, jak mówiłam.
Potem został aresztowany. Prokuratura postawiła Bannonowi zarzut defraudacji miliona z zebranych dwudziestu pięciu milionów dolarów na budowę muru na granicy z Meksykiem. Jakoś się z tego wywinął, bo Donald Trump dzień przed zakończeniem kadencji Bannona ułaskawił. Ten odwdzięczył mu się później odmową składania zeznań przed podkomisją kongresową w sprawie szturmu na Kapitol i odsiedział nawet cztery miesiące w więzieniu. Wydawało się więc, że Bannon wraz z powrotem Trumpa do Białego Domu wraca. No ale chyba nie. Chyba przelicytował atakiem na nowego ulubieńca Trumpa, Elona Muska.
As soon as I can turn Elon Musk from a techno-feudalist to a populist nationalist.
W każdym razie w swym słynnym podcaście War Room przekonywał do wstrzymania pomocy wojskowej dla Ukrainy, a ujął to tak. Jeśli nie będziemy ostrożni, zamieni się to w Wietnam Trumpa. Tak właśnie się stało w przypadku Richarda Nixona. Skończyło się na tym, że to on był główną postacią wojny i została ona uznana za jego wojnę.
This is not President Trump's war. He does not own this war. He's had nothing to do with this war. He tried to stop.
Ukraina Wietnamem Trumpa? Zdaje się to doskonale rozumieć Putin i próbuje czterdziestego siódmego prezydenta U S A wciągnąć w rozgrywkę. A ten, Trump, nie odstawia nogi. Właśnie zagroził carowi Kremla, że nałoży na Rosję dodatkowe sankcje, jeśli Putin nie zgodzi się na rozmowy pokojowe w sprawie zakończenia wojny na Ukrainie. I mała szpileczka. Trump właśnie poinformował, że on też rozmawiał przez telefon z Xi Jinpingiem. No i mamy taki typowy dziennikarski rollercoaster. Najpierw ola Boga, Trump ani razu w swym przemówieniu inauguracyjnym nie wymienił ani Ukrainy, ani Rosji. Potem o, a jednak. Gdy tuż po inauguracji Trump powiedział, że Putin, odmawiając zawarcia porozumienia w sprawie zakończenia wojny, niszczy Rosję, którą ta wojna poważnie osłabiła. W każdym razie wysłannik Trumpa na Ukrainę dostał zadanie rozwiązać problem, czyli zakończyć wojnę w ciągu stu dni. Problem w tym, że Putin wierzy w to, że tę wojnę wygrywa i na żadne rozmowy pokojowe, więc nie ma najmniejszej ochoty. Ukraina ma i Wołodymyr Zełenski mówi właściwie już o tym wprost. Za chwilę od pełnoskalowej napaści Rosji na Ukrainę miną trzy lata. Kraj z dnia na dzień wykrwawia się coraz bardziej. Nawet gdyby ta wojna zakończyła się jutro, odbudowa kraju zajmie Ukraińcom dekady.
No i tu dochodzimy do najważniejszego punktu. Rozmowy pokojowe w końcu się odbędą. Kto wie, może nawet w ciągu tych obiecanych przez Trumpa stu dni. Co przyniosą? Były polski prezydent Aleksander Kwaśniewski nie ma złudzeń i mówi bez ogródek. Najprawdopodobniej czeka nas nowa Jałta. Polska więc zostanie krajem przyfrontowym.
Mówiąc o Jałcie, bardziej odnosimy się do tej naszej, że tak powiem, strefy. I niewątpliwie jest ryzyko, że, że Ukraina zostanie, że tak powiem, no sprzedana, mówiąc wprost. I, i, i wtedy Ukraina w strefie wpływów rosyjskich oznacza granicę wpływów Putina na Bugu, czyli na naszej granicy. To oznacza, że jesteśmy już wtedy krajem naprawdę frontowym NATO w pełnym tego słowa znaczeniu, a biorąc pod uwagę brak jakiejś wielkiej sympatii Trumpa do Sojuszu Północnoatlantyckiego, no to to jest ryzykowne.
Na razie karty Donalda Trumpa w rozmowach z Putinem są słabe, ale przegrana Ukrainy jednak nie tylko w świecie według Putina będzie zaliczona jako porażka Ameryki. I to paradoksalnie jedyna nadzieja. Nadzieja na to, że Trump nie da się podejść Putinowi, bo oznaczałoby to w jakiejś mierze oczywiście porażkę sztandarowego programu MAGA, czyli Make America Great Again. Świat według Trumpa? I tu wracamy do Steve'a Bannona, który nie wyklucza, że Ukraina dla Trumpa może stać się tym, czym był Wietnam dla Nixona. Porównań z Nixonem można zresztą znaleźć więcej. To Nixon w czasach zimnej wojny stosował swoją słynną teorię szaleńca, głównie w stosunku do Związku Sowieckiego i Wietnamu, czyli straszył swoją nieprzewidywalnością. Teraz swoją nieprzewidywalnością zdaje się straszyć Trump. Pytanie tylko, kto w tym zestawieniu jest bardziej nieprzewidywalny? Trump, Putin, Xi Jinping? To w tym trójkącie U S A, Rosja, Chiny rozstrzygną się najprawdopodobniej losy Ukrainy. Szkoda, no szkoda, że w tym trójkącie. A tyle obiecywaliśmy sobie po zjednoczonej Europie. Wszak to Europa zna Rosję najlepiej. Już półtora wieku temu niemiecki kanclerz Otto von Bismarck mówił przecież, że żadna umowa z Rosją nie jest warta nawet papieru, na którym ją podpisano.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo. Spotkaj się z ekipą kanału Zero i gośćmi specjalnymi na Atlas Arenie w Łodzi. Rozmowy, zdjęcia, autografy i wiele, wiele więcej. Do zobaczenia.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.